Witajcie moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym zaprezentuję Wam, w jaki sposób przygotowywałam pierwszy obiadek mojej córeczki, czyli zupkę jarzynową. Taką zupkę powinno się wprowadzać do diety dziecka w momencie, kiedy ukończy ono sześć miesięcy. Tak naprawdę dzieci, które są karmione mlekiem modyfikowanym, mogą przyjmować już taką zupkę troszeczkę wcześniej. Oczywiście alternatywą dla takiej zupki jest słoiczek, lecz ja tutaj preferowałam tak naprawdę codzienne gotowanie takiej zupki, ponieważ jej przygotowanie to zaledwie dwadzieścia minut, niewiele składników jest potrzebnych do jej przygotowania, więc zachęcam Was właśnie do gotowania w domu zupek dla Waszego maleństwa, mimo tego, że jest to minimalna ilość zupki. Tutaj jak widzicie składniki są bardzo proste, czyli marchewka, trzy różyczki brokułu, tutaj taki mały korzeń pietruszki również dorzucę oraz dwa ziemniaki. Ziemniaki nadadzą takiej kremowości tej zupce. Oczywiście dorzucę tutaj jeszcze pod koniec już ugotowane żółtko jaja, które jest bogate w żelazo, które należy uzupełniać już w diecie dziecka poprzez jej rozszerzanie. Oczywiście łyżeczka tłuszczu w postaci masła, kaszę mannę również dosypuję, aby sprawdzić, czy moja córka nie jest uczulona na gluten. Oczywiście pół łyżeczki wystarczy i całość gotuję na nisko zmineralizowanej wodzie mineralnej. I tutaj najlepiej sprawdza się u nas żywiec zdrój. I to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o składniki. E, oczywiście wszystkie składniki kroimy w podobną kostkę, aby w podobnym czasie się ugotowały. E, wrzucamy to wszystko do garnka i gotujemy do momentu, aż najlepiej się wszystko rozgotuje, e, ponieważ i tak będziemy wszystko miksować na krem. Możemy dosypać oczywiście odrobinę soli w momencie, kiedy będziemy gotować, lub jeśli gotujecie zupkę dla takiego maluszka, możecie w ogóle zrezygnować z soli, ponieważ tutaj kubki smakowe dziecka nie są jeszcze tak wrażliwe. Zalewam oczywiście wodą do wysokości warzyw i oczywiście wstawiam, o takie warzywa gotują się maksymalnie dwadzieścia pięć minut, więc to naprawdę nie jest czasochłonne, a wiecie, co podajecie dziecku w słoiczkach. E, słoiczki mają bardzo długą datę ważności, fakt faktem są pasteryzowane w wysokiej temperaturze, więc tutaj też kilka też właściwości odżywcze takiego słoiczka również maleją w tym momencie. Więc tutaj jeszcze dosypuję, jak widzicie, odrobinkę, pół małej łyżeczki kaszy manny, która również nada takiej kremowości zupce i pomoże mi stwierdzić, czy moja córeczka jest uczulona na gluten. Tak się składa, że nie jest, więc tutaj zazwyczaj w każdej zupce znajdowała się ta kasza manna. Teraz, jak widzicie, do takiego domowego blendera wrzucam wszystkie składniki, czyli warzywa oraz kilka łyżeczek tego wywaru warzywnego i jak widzicie dodaję tylko pół e, żółtka, ponieważ tyle dla takiego maluszka wystarczy. Oczywiście wszystko miksuję na gładką masę, ponieważ nasze maleństwo nie ma jeszcze ząbków. Dodaję odrobinę masełka, pół łyżeczki, które e, pozwoli uwolnić wszystkie witaminy zawarte e, w zupce i jak widzicie z takiej ilości warzyw bardzo dużo zupki zostało. Tutaj, jak już Wam wcześniej powiedziałam, dziecko takie sześciomiesięczne zje e, tak naprawdę tylko dwie, trzy łyżeczki takiej zupki, lecz tutaj myślę, że warto mimo wszystko ją przygotować. W późniejszym czasie dodajemy również mięsko do takiej zupki i ta zupka staje się jeszcze bardziej wartościowa, więc mam nadzieję, że zachęciłam Was do przygotowywania własnoręcznie w domu zupek dla Waszego maleństwa. Tutaj z tej ilości warzyw wyszło mi ponad dwieście gram zupki, więc tutaj dziecko zje z tego <laughs> zaledwie niewielki procent, lecz myślę, że warto. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już w kolejnych filmach. Pa!